Mój Poznań w Radiu Pogoda.
Magda Sobczak, drodzy Państwo, coraz bliżej święta. No tak można śmiało powiedzieć, jak człowiek przejdzie się w okolicach centrum Poznania, zajrzy na Plac Wolności, tu już po prostu bajkowo i świątecznie. No właśnie, przedsmak świąt, nie tylko w postaci Betlejem Poznańskiego, ale także różnorakich mikołajkowych imprez nam się w Poznaniu szykuje. Na jedną z nich chciałabym dziś Państwa zaprosić, ale nie jestem sama. Razem z Państwem i ze mną w studio Małgorzata Grzegorska, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Agnieszka Kosmalska, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No i teraz się Państwo zdziwią, bo to są organizatorki, uwaga, Mopsich Mikołajek. MOPS. Nie mówimy tutaj o instytucji, która pomaga ubogim ludziom. Mówimy o psach, tak?
Tak, zgadza się. Ale jest pewien związek, ponieważ działamy w imieniu stowarzyszenia, które również pomaga mopsom.
A mopsy pomocy, przepraszam, potrzebują? Przecież to są takie kochane pieski. Wszyscy chcą je mieć.
Nie dla wszystkich są kochane pieski. Dla niektórych są to twórcy, że tak powiem, dobrego dochodu pieniędzy i niektórzy nie traktują tych piesków z miłością, a bardziej materialnie podchodzą do tego.
No i tutaj musimy powiedzieć Państwu to, co bardzo często wszędzie się pojawia. Nie kupuj, adoptuj.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Bo mopsy też trafiają do adopcji. Pani Agnieszka jest żywym przykładem. Jest pani mamą mopsią aktualnie.
Oczywiście tak, zgadza się. I to dosyć licznej gromadki, ponieważ posiadam 3 mopsiki.
Ho, ho!
Tak, z czego właśnie 2 dziewczynki są z adopcji ze Stowarzyszenia Mopsy w Potrzebie, a nasza pierwsza mopsiczka jest z namiot szczeniaczka, ale jest właśnie z hodowli FCI, także ze sprawdzonej hodowli, w której pieski są traktowane właściwie i nie są takim materiałem dochodowym.
Dochodowym.
Tak, dokładnie. To jest bardzo ważne przy zakupie. Jeżeli decydujemy się na zakup, chcemy mieć szczeniaczka od małego z nami, to żeby właśnie sprawdzać hodowlę w związku kynologicznym, czy są zarejestrowane i również badać to przed zakupem i badać też opinie, jakie są na temat danej hodowli i omijać szerokim łukiem pseudohodowlę.
I z partyzanta można też taką hodowlę nawiedzić, żeby zobaczyć, jak to naprawdę wygląda.
Tak, oczywiście. I najlepiej zadzwonić 10 minut przed wejściem, że jesteśmy na miejscu, chcemy zobaczyć pieski, bo wtedy nie będzie czasu na organizację pięknego miejsca, gdzie szczeniaczki są czyste, ładne, z mamusią zadowoloną, tylko tak jak funkcjonują na co dzień.
Skróciłabym ten czas do 5. Bo gospodarna gospodyni w 10 minut dom ogarnie, więc może i mopsy.
<laughs> Tak.
Drogie panie, Mopsie Mikołajki to impreza dedykowana tym, którzy Są posiadaczami mopsów, czy na przykład ktoś, kto ma kundla albo nie ma psa, też może się z wami pysznie bawić?
Nie, oczywiście zapraszamy wszystkich posiadaczy piesków w naszym Poznaniu. To, że dedykujemy tą imprezę mopsom, to tylko i wyłącznie dlatego, że na tej imprezie będziemy mieli bardzo fajne akcje charytatywne, które właśnie będą wspomagać Stowarzyszenie Mopsów w Potrzebie. Więc zapraszamy wszystkich. Kundelki, <laughs> inne pieski, niekoniecznie mopsy, ale inne psy. <laughs>
Radio Pogoda 103,4 FM.
Gdzie będą się Mopsie Mikołajki odbywały?
W tym roku impreza będzie organizowana w Ogrodzie Szeląg, tutaj u nas w Poznaniu i to będzie 8 grudnia w godzinach od 12 do 14. Także zapraszamy wszystkich miłośników rasy i nie tylko, żeby może poznać tą rasę i charakter tych piesków, bo naprawdę są niesamowite. No i też może wspomóc jakimś małym zakupem na bazarku charytatywnym dla piesków.
Pani Małgosia się tak śmieje na hasło, że mopsy są niesamowite. Ma pani osobiste doświadczenia, rozumiem.
Oczywiście, tak. Mam mopsa Zdzisława, który ma nie dosyć, że fenomenalne imię, jest również fenomenalnym psem.
O!
Jest moim największym przyjacielem, jest po prostu moim, że tak powiem, synkiem. Aczkolwiek określenie na psa synek czasami jest uznawane przez ludzi, kurczę, to jest coś nienormalne, że dlaczego ona mówi o swoim psie, że to jest mój syn. Nieprawda. Mopsy są specyficzne, są wspaniałe, są uczuciowe, są towarzyskie, są po prostu największym przyjacielem w życiu i faktycznie to jest mój syn, więc tak, <laughs> Zdzisław będzie również. Zapraszamy razem ze Zdzisławem i jego tatą. <laughs> Będziemy całą rodziną. Będzie można przytulić Zdzisława, przybić mu piątkę, dać mu psiastko, wymerdać go po ogonku, więc zapraszamy serdecznie.
Radio Pogoda 103,4 FM.
A mopsiki są takie właśnie do wytulenia?
Bardzo. <laughs> Nasze szczególnie chyba.
Bardzo, tak. A mogę coś w tym temacie powiedzieć, ponieważ my z narzeczonym zawodowo prowadzimy hotel Mopsia Chata, żeby daleko nie szukać. I to też również wszystko ma związek właśnie ze Stowarzyszeniem Mopsy w Potrzebie, ponieważ pomysł się narodził po adopcji naszej pierwszej dziewczynki Jasi, ze względu na to, że jest niepełnosprawna i na samym początku nie chodziła praktycznie wcale. Po takich 2 latach rehabilitacji, codzienne ćwiczenia, wyjazdy na bieżnię wodną, takie też masaże, ćwiczenia w domu, to przyniosły taki efekt, że dzisiaj jest samodzielna i chodzi śmiesznie, bo śmiesznie, ale radzi sobie i faktycznie jak otwieramy jakieś smaczki nowe, to od razu jest pierwsza z całej piątki naszych piesków, bo mamy 5 ogólnie.
Ale przepraszam, w domu czy w mopsim hotelu?
W domu własnych, prywatnych mamy 5.
<laughs> Tak.
Szkoda, że nie ma 500 plus na zwierzaka, tak sobie pomyślałam.
Ale w sumie dobrze, bo ludzie brali tylko dla pieniędzy wtedy pieski.
Racja, a to nie o to chodzi.
Dokładnie.
Drogie panie, no to pokuśmy poznaniaków. Zdradźmy oczywiście nie wszystko. Zostawmy jakąś wisienkę na torcie w tajemnicy. Ale powiedzmy, co na nich czeka, jeśli wpadną 8 grudnia między godziną
12 a 14.
na szeląg.
Przede wszystkim najfajniejszy i najlepszy behawiorysta w Poznaniu zaprasza wszystkich. Będzie również fizjoterapeuta psi, więc myślę, że to też jest bardzo fajne dla tych osób, które faktycznie borykają się z problemami swoich piesków. Będą przenajróżniejsze punkty gastronomiczne, gdzie będziecie mogli kupić kawę, herbatę, jakieś słodkości od naszych lokalnych gastromaniaków, że tak <laughs> powiem.
A coś dla piesków też będzie?
Oczywiście będzie bazarek przeznaczony dla piesków, będzie można kupić szarpaki, mydełka do stópek. No myślę, że będą przenajróżniejsze rzeczy.
Tak, tak. I jeszcze będą też gadżety właśnie dla właścicieli związane z mopsami, ale no nie tylko. Także będą fajne rzeczy, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie i faktycznie będą też darmowe porady behawiorysty i fizjoterapeutów. Także zapraszamy, bo jest to fajna okazja, żeby skonsultować jakiś tam swój własny problem z pieskiem, a nawet można dowiedzieć się czegoś ciekawego.
Też z poznańskiego punktu widzenia warto z takiej porady skorzystać, bo normalnie to behawiorysta tani nie jest.
<laughs> Dokładnie tak.
Dokładnie.
Prawda? No. Tylko, drodzy Państwo, jak tam pójdziecie, to proszę mu nie zająć całej godziny, bo mamy tylko dwie na Mikołajki Mopsie, a pewnie będzie dużo chętnych, którzy będą chcieli podpytać, co i jak robić.
Radio Pogoda 103,4 FM.
Mam pytanie o waszą fundację. Ile czasu ona już istnieje?
Stowarzyszenie Mopsy w Potrzebie formalnie działa od 2014 roku, natomiast jako grupa miłośników rasy, taka nieformalna, już działa i pomaga od 2008 roku, więc już kawał czasu. I faktycznie zajmuje się tą rasą od początku i zna się naprawdę fantastycznie i wszystkie potrzeby, wszystkie problemy rasy tutaj fajnie uwzględniają i też biorą to pod uwagę później szukając domów stałych, a najpierw domów tymczasowych, których właśnie brakuje nam tutaj w naszym regionie, bo niestety, ale region tutaj wielkopolski no niestety kuleje pod tym względem. Mamy tylko jeden dom tymczasowy.
Ale to może też jest tak, że z tą tymczasowością to się może czasem boimy, że to się zrobi na stałe?
Bardzo często tak jest właśnie, że jak już piesek trafia na dom tymczasowy, to
To zostaje na stałe.
<laughs>
zostaje.
To jest właśnie ta rasa, którą kocha się po prostu za to, że jest.
To jest właśnie to.
Tak.
No bo to tak jest, że każdy pies każdej rasy ma inne potrzeby, jak panie mówią, ma inny charakter. Jeden musi się wybiegać, inny musi się wyleżeć. Mopsy, jak rozumiem, potrzebują specjalnego mydła do mycia stóp. Ja tu mrugnęłam do pani Małgorzaty i pani Agnieszki.
Radio Pogoda 103,4 FM.
Drodzy Państwo, jeśli macie mopsa, jeśli macie kundelka, jamnika, jakiegokolwiek psa, zorganizujcie mu fajne przedpołudnie, a właściwie wczesne popołudnie. No i wpadnijcie 8 grudnia na Szeląg od 12 do 14 na Mopsie Mikołajki. A trzeba ubrać psa w czapkę, czy nie?
Nie trzeba, ale można, bo może się to przydać w pewnym konkursie.
Nie trzeba, ale oczywiście.
O!
Ubranka, Mikołajki, oczywiście jak najbardziej tak. <laughs>
Drodzy Państwo, Państwa i moimi gośćmi były pani Małgorzata Grzegorska i Agnieszka Kosmalska, organizatorki Mopsich Mikołajek. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Pogoda.